Dziś zawędrowaliśmy do Szczecinka i naszym celem jest znajdująca się za moimi plecami popularna tutaj wieża Bismarcka, zwana też wieżą Przemysława. Dlaczego? Ciężko odpowiedzieć. Z tego, co wyczytaliśmy, wieża została zbudowana w 1910 roku i na jej szczycie miano, czyli tam i na jej szczycie co roku dla upamiętnienia kanclerza, jakim był Bismarck, miało być rozpalane ognisko. W chwili obecnej wieża po remoncie, renowacji wykonanym parę lat temu stanowi bardzo fajny punkt widokowy na znajdujące się za waszymi plecami jezioro. Wejdziemy do góry, zobaczymy, jak wygląda klatka schodowa, zobaczymy, jaki widok z góry można podziwiać. Zapraszam na wycieczkę. Wieża jest ogólnie dostępna, jak widzicie. W jej wnętrzu znajduje się klatka schodowa z mnóstwem fajnych, kręconych schodów, po których będziemy się wspinać do góry. Przypomina to trochę wycieczkę na wieżę kościelną. Jak będziemy schodzić, to będziemy liczyli schody. Widać światełko w tunelu. I jesteśmy na szczycie wieży. Wizyta na górze tej wieży Bismarcka, czy też Przemysława, bo obydwie nazwy są poprawne, kończy się tak szybko, jak się zaczęła, ponieważ jest to tylko i wyłącznie bardzo fajnie umiejscowiony punkt widokowy, na którym na tym kamiennym Zwieńczeniu według informacji w każdą rocznicę urodzin żelaznego kanclerza, jak nazywany był Bismarck, miano rozpalać ogniska. Kończymy zwiedzanie na tej wieży i schodzimy w dół. Spróbujemy policzyć schody. No to lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. A reszta to tajemnica. Zakończyliśmy zwiedzanie tej wieży. Widzieliście, jak było fajnie na górze? Będziecie w Szczecinku, podjedźcie, zobaczcie. Cześć!